Ain't no shame in the game, it's just the way that we're raised to always sing about better days, better days. Oh, we remember this night when we're old and grey, 'cause in the future, these will be the good old days.
Cześć, witajcie, z tej strony Manchu, to jest kariera Manchester United w FIFA piętnaście. Jeśli uważasz, że to jest najlepsza kariera na YouTubie, daję ci teraz łapkę w górę. Nie, znowu nie mogę mówić takim głosem. <clears throat> Okej, przed nami dzisiaj dwa mecze, zagramy z Hull City oraz zagramy sobie z Liverpoolem. Dwa mecze w Barclays Premier League. Um, jeden na wyjeździe, a drugi na wyjeździe, czyli dwa na wyjeździe. Ogólnie, tak jak pisaliście w komentarzach i prosiliście, żeby odcinki przynajmniej dwa mecze na jeden odcinek, tak, to myślę, że da się to zrobić, że będzie właśnie tak najlepiej. Następnie też zapraszam was do FIFA Karierowo oraz do mnie dzisiaj na osiemnastą na live'a. Znowu robimy dzisiaj live'a. Zobaczymy z czego dokładnie, no ale zapraszam. Może uda się pobić rekord. Pomożecie? Mam nadzieję, że tak. Ostatnio było sto siedem widzów, ostatnio, czyli wczoraj. Mam nadzieję, że uda wam się dzisiaj pobić ten rekord i że będzie nas jeszcze więcej, ponieważ staram się, żeby było ciekawie na tych streamach. Wyłączymy sobie deszczowość, mam nadzieję nie obrazicie, bo jakoś nie widzi mi się męczenie na deszczu. Debiutują pod moim... ze mną, pod przewodnictwem, pod moim przewodnictwem debiutują tacy zawodnicy jak Hurricane. Kto tam jest? Ej, kto to jest? Teraz się skapnąłem. Pereira? Nie, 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 nie. Zagra Herrera. Jezus Maria, bym wystawił. Herrera, czyli tak, debiutuje Kane, Krychowiak i Depay. Mamy trzech zawodników, mam nadzieję, że każdy z nich pokaże mega charakter i że wygramy. Dawajmy, dawajmy, dawajmy! K C Stadium, moi drodzy, pomijamy, no i pokazują się składy. Skład Hull City od bramki Silsa, a potem El Mohammadi, Davis, Dawson, Robertson, Barton, Huddlestone, Livermore, N'Zogbia, Sagba i Jelavić. Formacja cztery jeden dwa jeden dwa, czyli ofensywna. No i czas się zemścić za poprzedni sezon na Hull City, kiedy to nam zabrali mistrzostwo remisem zero do zera. Może niektórzy z was jeszcze to pamiętają, było to już dobre ponad dwadzieścia odcinków temu chyba, ale ja ciągle to pamiętam. No i skład United: De Gea, Rafael, Smalling, Laporte, Shaw, Krychowiak, Herrera, Iturbe, Depay, Kane, Ronaldo. Formacja cztery cztery dwa. Zobaczymy, jak to się e, spisze. W ogóle jaki numer byście proponowali dla Kane'a? Nie wiem, dwadzieścia sześć mu chyba troszkę nie pasuje.
No dziwi mnie, że trener na niego dzisiaj postawił. Ostatnio popełniał mnóstwo błędów w obronie.
Podobno Cillessen robi dużo błędów, w obronie. Trzeba to wykorzystać. Dawajmy, jedziemy.
Sędzia rozpoczął.
Tak. Trafiła do Iturbe, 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 Iturbe.
Cristiano.
Gol! Czekaj, czy to trzeba zrobić inaczej? Cristiano Ronaldo z golem i teraz robimy Here and now, here and now. Gol! To jest świetne. To akurat pasuje.
Prześledźmy spokojnie, jak pięknie Od razu z pierwszej piłki dostał fantastyczne podanie.
Ale gol, to jest farta, to trzeba przyznać. Tam jeszcze siatka chyba jakaś była, nie? Jak Iturbe podawał.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę.
Ale kto by, na, to by się tym przejmował? Gol to gol, jeden do zera.
Livermore.
Uderzenie w stronę
Teche, okej, ta akcja była męcząca, jakoś tak nie wiem. Wydawało mi się, że tą piłkę jestem non stop w stanie odebrać, a gra mi nie pozwala, to było takie irytujące. Przejdziecie, miniecie. O Jezu, czy się zdążył tak odwrócić, co to za wieśniak. Na pewno by się tak nie dał rady odwrócić.
Dośrodkował Jelavić.
Czemu tego nie łapałeś, D H? A, zresztą. No. Hull tutaj mocno przycisnęło, to widać, naprawdę. Się nawet odczuwa, no niestety. W końcu strzelą. Jezusie.
Prowadzi do wyrównania.
Co tu się dzieje? Za lekko, za lekko, za lekko. Jezusie! Co ja nacisnąłem? Przez przypadek.
Hernandez. Ależ niesamowity atak obrońcy.
Dobra, trzeba to uspokoić, bo jest źle. Ronaldo!
Korzysta.
Gol!
Cristiano Ronaldo.
To było piękne.
I tym razem nie zawiódł.
Here and now. Here and now. Gol! Tak jest. To jest świetne.
No i drugi gol na jego koncie.
Wszyscy razem przed monitorami. Gol!
Zapowiada się hat-tricka.
<laughs> To było dobre, dobre, dobre.
No to tę bramkę pokazaną z innego kąta.
No ale Cillessen też tutaj się nie popisał. Ósmy gol, ósmy, ósmy gol Portugalczyka. I P L.
And the goal scorer for Manchester United.
Jelavić.
Nie wyszło. No nie wyszło, no ale dobra, koniec. Mecz kończy wynikiem dwa do zera, dwa gole Cristiano Ronaldo.
Meczu zwycięstwo Czerwonych Diabłów.
Oh, bardzo ważne dwa gole, które utrzymają nas w wyścigu po tytuł.
Minute delay the game.
No taka prawda, że tam jest, jak sami widzieliście, no zaraz zresztą pokażę.
Piękna wygrana w dodatku bez straty bramki. Bramkarz i obrońcy zasłużyli na pochwały.
Um, no, Hulk tutaj troszkę też miał sytuację, no zresztą widzieliście na pewno.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył.
Chciałem, mam nadzieję. Zobaczmy sobie na tabelę, która wygląda w tym momencie w ten sposób, że po dwudziestu pięciu kolejkach rozegranych Stoke ma czterdzieści cztery, my po dwudziestu czterech mamy punktów czterdzieści trzy, tak samo Arsenal. City dwie kolejki mniej, czterdzieści dwa punkty. <laughs> Liverpool te samo kolejek co my, mają czterdzieści, Chelsea punktów trzydzieści dziewięć, Queen's Park Rangers dwie kolejki mniej od Stoke oczywiście trzydzieści osiem, czyli tak naprawdę nawet jeszcze Newcastle delikatnie walczy się o tytuł. W sumie można powiedzieć, że jeszcze się liczę, czyli osiem drużyn jeszcze w walce o tytuł, ale Stoke i Q P R to jest po prostu mega beka. Dobra, no to co, zaraz przejdziemy do meczu z Liverpoolem. No i dobra, przed nami kolejny mecz, tym razem z Liverpoolem. <clears throat> Zagramy sobie w strojach niebieskich. Graliśmy przed chwilą w białych. Anfield dwunasta, sędzia Anthony Taylor bez zmian względem ostatniego meczu większych. Gra tylko Pogba zamiast Herrery, który jest zmęczony, no i Rooney za Kane'a. Zgłosił się do mnie też Piotruś Celeban, powiedział, chciałbym zagrać, czuję, że jestem w gazie, no ale uznałem, że raczej nie. Nie, zdecydowanie nie. <clears throat> Dobra, no to co, ruszamy mecz z Liverpoolem. Mecz, który może pogrzebać ich szans na walkę o puchary, o mistrzostwo, a w naszym przypadku poważnie nas ustawić w walce po trofeum, na którym mi zależy chyba najbardziej. Ruszamy. Anfield, Anfield, Anfield. Skład Liverpoolu: Mignolet, Johnson, Sako, Škrtel, Flanagan, Henderson, Matuidi, Markovic, Assaidi, Lallana, Balotelli, formacja cztery dwa trzy jeden. Um, nie, chyba nikogo mi tu nie brakuje względem obecnego składu. No widzimy Matuidi, że dołączył do ich ekipy. <clears throat> Ciekaw jestem, jak to wygląda. No i skład Manchester United: De Gea, Rafael, Smalling, Laporte, Shaw, Krychowiak, Pogba, Iturbe, Depay, Rooney, Ronaldo. Formacja cztery cztery dwa. Piotr Celeban w ogóle przyjął numer po Van Persie, zwróćcie uwagę, dwadzieścia.
Niektórzy z Państwa pewnie czytali, że Manchester chce zakończyć swoją sportową karierę.
Steve Gerrard, Gerrard.
Cóż, do najnowszych informacji nie ma, sam jeszcze nie skomentował.
Podobno chce zakończyć karierę tutaj. To się podziało.
Cristiano Ronaldo.
Piłka do Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Gol! Gol! Here and now.
Ronaldo przeciwników i zdobył gola.
Albo i nie, nie włączyło mi się here and now. Ale szybko ta bramka padła. Tego się w sumie nie spodziewałem.
Nie miał żadnych szans bramkarz przy tym uderzeniu.
Tam kibice Liverpoolu zaśpiewają You'll never walk alone, alone. A tutaj już gol!
Niezwykła precyzja.
No i jeden do zera.
Realizator pokaże
Świetne uderzenie. Bałem się, że będzie takie leciutkie, co mi nie złapie na łatwości, ale tutaj pięknie. Kleiła się piłeczka w siateczkę.
Mamy
No i jeden do zera już w czwartej minucie.
gol.
Wow, dobre, show. Luke Shaw. Karny. Jest karny! Tak jest, już w dziesiątej minucie dwa do zera to by było mega. To oczywiście do karnego podejdzie Cristiano Pena. Czerwona kartka.
Stan meczu powinien się wyrównać, a później będą przecież musieli grać w dziesiątkę.
O kurde.
Zupełnie nieudany ślizg, niebezpieczne to było.
Ale poleciał mu w nogi. No ale Škrtel to debil. Nawet w grze. Jaki on jest brzydki. Boże. Dobra. Cristiano Ronaldo. Kontra ten pan Mignolet, A K Wieśniak. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Gol! Teraz co zrobimy? Here and now. Gol! No to dwa do zera w dwunastej minucie. Pięknie to wszystko się zaczyna ustawiać.
Żadnych szans bramkarzowi.
Jeszcze Liverpool w dziesięciu.
Presja ciąży głównie na...
Aj, no i to jest który? Dziesiąty gol Ronaldo. Biel. Drugi mecz z rzędu. Drugi mecz w tym odcinku w ogóle.
Goal for Manchester United in the thirteenth minute, number seven, Cristiano Ronaldo.
W którym strzela dwa gole, czyli na razie tylko strzelał Cristiano Ronaldo. No spokojnie.
Nikt go nie pokrył. Ale jest Aymeric Laporte.
No i Rooney.
Co? Ronaldo kontra Matuidi. Uuu, Matuidi jak się zagalopował. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
To wykorzysta. Jest okazja. W tej powtórce najlepiej widać taką niesamowitą techniką dysponuje.
To było coś niesamowitego. No, wszyscy razem. Here and now i gol! Tak jest.
Nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Wow, to było coś niesamowitego.
Kompletuje dzisiaj te bramki. Tylko
Piąty gol Cristiano Ronaldo w tym odcinku. Nie piąty nasz gol.
Na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Ale co tutaj w ogóle zrobił z obroną, to było niesamowite. Matuidi go na chwilę odpuścił i to wystarczyło, żeby już mu uciec. Cristiano Ronaldo. Po prostu.
Dopiero pierwsza. A teraz Gerrard.
Gerrard, Gerrard. Na boisku. Karny? Tutaj?
To będzie, tak jest, rzut karny.
Serio? Jeszcze Grzegorz? Naprawdę? Grzesiu?
Głupi, niepotrzebny faul. Na tej powtórce widać to wyraźnie.
Serio? Przecież piłkę ja tam wybijałem.
Nogi przeciwnika.
Ewidentnie wybijałem piłkę.
Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać.
No oczywiście. No bo jak mógłbyś inaczej strzelić gola Stevie, co? Poza karnymi nie wchodzi. No, dobra, no David De Gea. W sumie zawsze mi się marzyło, że jakoś może obronić tego karnego właśnie tutaj Gerrarda. No tam strzelaj, no dawaj, no kur... Dawaj. De Gea! Tak jest!
Wyczuł intencje strzelającego.
To akurat było dobre. <laughs> Co jest Stevie? Nie siadło.
Rożnego. Spójrzmy na powtórkę. Znakomicie wyczuł intencje, nie dał się oszukać. No tak, w karnym bramkarz musi mieć
Yeah. This man is on fire!
trzeba pomóc.
Zdecydowanie.
Jest szansa! Nie uderzył czysto, ale piłka mu podskoczyła.
Groźne tutaj. Co tam znowu strzelał Stevie to? Czy nie? To nie.
Number thirty-one.
Kolejna zmiana w Liverpoolu. Co oni robią? Trzy zmiany zrobili przez dwie minuty.
Że będzie zmiana. Zwycięsko z tego starcia wyszła
Ronaldo, Cristiano Ronaldo ucieka broni Liverpoolu. Zwód, jaki tutaj, tutaj, nie zwód, tylko zwód i gol, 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 gol.
Dobrze.
No to teraz wszyscy razem. Trzy, dwa, jeden. Here and now. Here and now. Gol! Ja pierdzielę, szósty gol w odcinku, w dwóch meczach sześć goli. Bo porąbało mi się tam, powiedziałem zwód zamiast zwód, ale nikt tego nie słyszał. Teraz już słyszeli, teraz wszyscy cofną na odcinku, żeby jeszcze raz usłyszeć. Tak, dokładnie, chyba mi się pomylił, tak powiedziałem przypadek. No ale pogrom, yeah! Świetne to jest.
Ale są bezlitośni piłkarze Manchesteru dla rywala.
Pyk, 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 pyk. I dziękuję.
Jeśli się nie opamiętają,
cztery do zera.
na tablicy. Rozstrzelali się fantastycznie. Wysokie prowadzenie Manchesteru. Nie wahał się. No, będzie
Bardzo chciałem, żeby Ronaldo strzelił kolejnego gola.
Ależ tutaj jest okazja.
Przesadziłem już, teraz przekombinowałem ewidentnie.
Świetna, pewna interwencja. Jęk zawodu kibiców rywali.
Pogba.
Fajna piła do Depaya, Depay. Ronaldo! I Depay! No nie, no spalony, kurde. Ten gwizdek jest też taki głośny, to mimo wszystko już wiemy wcześniej, że jest... Nie ma gola. A mogło być pięć do zera. Ja pierdzielę, rozwalić pięć do zera Liverpool na Anfield to jest coś pięknego. Dla mnie jako fana United przede wszystkim. No ale czwórka też spoko.
Gerrard.
Koniec, moi drodzy, koniec. Jeszcze raz wam przypominam, dzisiaj o osiemnastej live na Twitchu. Zapraszam was bardzo serdecznie. No i jeśli wam się ten odcinek podobał, pamiętajcie dać łapkę w górę oraz zasubskrybować, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Trzymajcie się, na razie. Link do Twitcha tak przy okazji jest w opisie. Trzymajcie się. Na razie.
Tobie, Włodku, dziękuję Państwu.